Nie nazywaj się zawodowym leniem, jeżeli tego nie masz. A to, to jest taki inteligentny pstryczek, gdzie wystarczy jeden przycisk, żebyś zgasił światło w swoim pokoju. Pewnie też nieraz często tak masz, że już jesteś utulony do snu, tylko świeci dalej światło i co tu zrobić? Przecież nie wstaniesz, bo jesteś zbyt leniwy, no nie opłaca się. I tu właśnie z pomocą przychodzi pstryczek. Do zestawu dostajesz taką dwustronną taśmę oraz wsuwnicę, gdzie montujesz na taśmę obok kontaktu, a ten pstryczek prosto na wsuwnicę już powinno działać. Do zestawu dostajesz taki pilot, który działa do trzydziestu metrów oraz działa przez ściany. Przez niego możesz bardzo łatwo i fajnie sterować sobie tym oświetleniem. Już nieważne, czy leżę, jestem utulony do snu, jeden klik i mogę iść spać. Tak samo nieważne, czy siedzę na fotelu, co ro- robię coś przed komputerem, zapomnę zgasić światła, to cyk, zgaszone. A aktualnie na to cudo trwa promocja jesienna, więc jeżeli Cię to zainteresowało, napisz jakiś komentarz jakikolwiek, to Ci wyślę, podrzucę link.